Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, kłaniam się nisko, skaczę, tańczę dla was i dzisiaj kolejny odcinek serii Minecraft Poradnik. Dzisiaj pokażę, jak skonstruować taką oto farmę, automatyczną farmę wełny. Serdecznie zapraszam do oglądania. Farmę wełny, którą akurat będę robił, no jest ona pod ziemią, tak tutaj jak widzicie część już jest zrobiona tej farmy, będę ją sobie powiększał i przy okazji pokazywał wam, jak to zrobić. Oczywiście kopanie pod ziemią wiąże się z tym, że trzeba zrobić oczywiście dużo przestrzeni. Wiadomo, że łatwiej, wygodniej tą farmę zrobić na ziemi, gdyż nie trzeba łatwiej przygotować teren po prostu pod nią, ale taka była koncepcja na Alfa HC, tak to miało wyglądać. Oczywiście oświetlenie jak najbardziej w pracy pod ziemią się przyda, gdyż trzeba pominąć moby, które się cały czas spawnują. Także jeszcze chwilka oczyszczenia terenu i już część właściwa naszego działania. Farma w ogóle jest stosunkowo dość wysoka, więc też wiadomo, że musi być odpowiednio sufit skrojony w tej sytuacji. No jak widzicie, już wyczyszczone. To są materiały, które będą mi potrzebne, bo oczywiście bloki trawy, blok redstone'u, sam redstone też mi się przyda, przyda mi się szkło, przydadzą mi się te, ojejku, nie podajniki, tylko te, nie dropery, tylko dispensery. Zresztą tam widzieliście, jakie materiały. I oczywiście jakieś bloki dekoracyjne. Ja w tym przypadku akurat wykorzystam kamienne cegły, ale wy oczywiście możecie użyć czegoś innego. Poza kamiennymi cegłami wykorzystam jeszcze popękane kamienne cegły. Warto z nich korzystać. Uważam, że dodają troszkę kolorytu wyglądu. Przygotujmy najpierw całą przestrzeń, tak, do tego, czyli tą część do poruszania się, żeby móc do tej farmy wełny jakoś się dostać. Jak widzicie, już jest przygotowane. Także możemy już stawiać bloki do samej farmy. Kluczowe będzie to, co będzie zbierało oczywiście tą wełnę. Ja wykorzystam wagonik, dlatego muszę jeszcze wykorzystać troszkę tutaj przestrzeni, żeby udekorować tą przestrzeń pod wagonik. Wykorzystałem tutaj zwykły kamień. No i już zaczynamy stawiać tor dla naszej kolejki. Kolejka ma się poruszać w jedną i drugą stronę, czyli musi być, trzeba na końcu, na każdym końcu dać podwójny blok. Zaraz to pewnie zobaczycie.
Oczywiście te owce trzeba jakoś wprowadzać do farmy, także trzeba też przygotować schodek, przez który będą owce wchodziły. Taki pojedynczy, jak ja zrobiłem, wystarczy. Oczywiście owca nie zawsze od razu wejdzie, ale na pewno w ten sposób będzie łatwiej. Skrzynki stawiam oczywiście podwójne, w odległości od siebie jednej kratki. Następnie daję tory. Na razie daję tory zwykłe. W odpowiednich miejscach podmienię to na tory zasilane. Na końcu, początku i w środku pojawią się bloki redstone'a, które będą zasilać to, żeby wagonik był w stanie dojechać. Oczywiście wszystko tak naprawdę zależy od długości tych torów. Można oczywiście zasilać także pochodniami z redstone'a. Przypominam, żeby stawiać lej, stawiamy z shiftem do skrzynki i potem z shiftem też stawiamy, żeby postawić tory. Jak widzicie, troszkę tych lei będzie potrzebne, więc trzeba się odpowiednio do takiej budowy przygotować. Wiadomo, że pojedyncza farma wełny, no to będzie dużo mniejszy materiał niż taka duża, jak tutaj jest w konstrukcji, ale przy większej, no troszkę tego żelaza potrzebne będzie. Żelazo było wykorzystane na tory, żelazo było wykorzystane do lejów. Oczywiście, czy ustawię lej po prawej stronie podwójnej skrzyni, czy po lewej, nie ma tutaj znaczenia. To tak wymyśliłem sobie estetycznie, żeby to tak miało wyglądać. Tak mi się po prostu to podobało. Zwracam także jeszcze uwagę na kwestie związane z lejami i blokiem redstone'a. Blok redstone'a wyłącza lej, działanie leju, dlatego jeżeli jest obok niego, dlatego też jeżeli potrzebujemy gdzieś pośrodku zajść, pośrodku gdzieś zasilić, potrzebujemy zrobić odstęp, żeby ten lej nie był w bezpośrednim kontakcie z blokiem redstone'a. Oczywiście ja tutaj dumałem jeszcze, więc jak widzicie, to niby robię to już po raz kolejny, ale zawsze się człowiek o czymś zapomni.
Czas oczywiście na uzupełnienie torów. I zaraz sprawdzimy, czy kolejka będzie nam działać. Oczywiście wagonik musi być z lejem. Sam wagonik nie wystarczy, trzeba połączyć wagonik z lejem, czyli kolejne żelazo tutaj. No i wagonik musi być w jakiś sposób pchnięty, tak? Dlatego ja w tym momencie, zanim cały mechanizm zacząłem dalej robić, trzeba było sprawdzić, czy w ogóle wagonik jest w stanie dojechać i powrócić. To znaczy, czy będzie cały czas chodził w jedną i drugą stronę. Oczywiście, żeby to chodziło szybciej, można byłoby dać więcej bloków redstone'a. No, na taką długość, jaką ja zastosowałem, 3 minimum. Teraz już można stawiać podłoże, bloki trawy. Oczywiście owce muszą jeść trawę. Musi być szansa, żeby ta trawa też odrastała. No bo jeżeli owca zje trawę i ta trawa nie będzie jak odrosnąć, no to farma nie będzie działać prawidłowo. Tutaj akurat jest ciekawy przypadek, bo w momencie, kiedy farmę budujemy na granicy biomu, to kolor bloku trawy troszkę się zmienia. Tam widzicie, taki bardziej sawannowy jest. Tutaj już jest bardziej typowy dla lasu trawiastego, lasu dębowego. Wielkość taka minimalna oczywiście tej farmy to 3 na 3, czyli 9 bloków trawy na jedną owcę, mniej więcej tak przypada. W sumie to nawet mniej, jak potem zobaczycie, ponieważ jeden z bloków zostanie zastąpiony dispenserem. Gdzieś musiałem zahaczyć o wagonik, teraz on tak się tuła, mam nadzieję, że dojedzie. Jak dojedzie, to będzie dobrze, jak nie, to będzie trzeba oczywiście to rozwalić, tak? W tym przypadku musiałem to rozwalić i puścić jeszcze raz. I już teraz jeden z bloków trawy podmieniam na detektor, który będzie sprawdzał, czy zmienia się stan bloku trawy. Jeżeli zmieni się stan bloku trawy, to zostanie wysłany sygnał do dispensera, żeby użyć nożyczek, bo jak się zmieni blok trawy, to prawdopodobnie owca od razu tą trawę zje. Owce są głodne, owca bez wełny będzie chciała szybciej zjeść trawę, żeby tą wełnę sobie przywrócić.
I zasadniczo rzecz biorąc, to jest jeszcze ta prostsza część farmy. Tak, oczywiście pod warunkiem, że zrobicie wszystko dobrze z mechanizmem. O, i tak to będzie dokładnie wyglądało, czyli otoczona będzie owca, a pod spodem blok detektora. Oczywiście jeden blok szkła także usunę, bo będzie potrzebny właśnie do zamontowania jeszcze dispenser. Ja już widzę, jak widzicie, zacząłem usuwać. Oczywiście warto też zrobić sobie jakieś bloki pomocnicze, żeby tam móc sprawnie dostawać, a nie tak jak ja kręci się w kółko. Bez ładu, bez składu. Ważne, żeby dispensery były buźką ułożone w stronę owcy, żeby mogły wypuszczać nożyczki, które będą ścinały owieczkę i będzie to wracało do dispensera. No i teraz trzeba to troszkę zabudować już szkłem. Ja akurat wybrałem szkło, ponieważ widać wszystko, czy farma działa, czy nie działa. Ewentualnie można obserwować, co się dzieje. Wiadomo, że mógłbym wybrać inny blok szkła. Ja w tym momencie zdecydowałem się na zwyczajne szkło. A wy, jeśli w tym momencie tego jeszcze nie robicie, to dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzach, czy wszystko na razie jest jasne. Piszcie na bieżąco, dawajcie znać, jak wykonanie filmu. Ten film akurat był montowany, był nagrywany już dawno, a tam naprawdę to, co widzicie, to jest zlepek montażu z tego filmu. O, już przechodzimy do samych owiec. Trzeba oczywiście owce doprowadzić. Najprościej doprowadzić oczywiście na smyczy. Można też doprowadzić po prostu za pomocą siana, ale wtedy jest dłużej, bo trzeba patrzeć, żeby ta owca za tobą szła. W zależności od tego, co macie, tak wybierzecie. Jeśli chodzi o wprowadzenie owcy już do samego pomieszczenia, no to zdecydowanie wygodniejsza będzie, ojejku, będzie lasso, nie lasso, tylko ten smycz. Nie wiem, czemu to się nazywa smycz, bardziej tam faktycznie wygląda jak lasso. Jakiś homonto, krawat może wygląda. No i musimy oczywiście owcę podprowadzić w odpowiednie miejsce, a potem już trzeba tylko ją popchnąć, żeby weszła. Można to właśnie w ten sposób też ją przesuwać, to pomaga oczywiście, owca może też mieć wyjście. Tutaj akurat widzimy pięknego buga, kiedy owca straciła głowę. I tak w sumie wygląda cały produkt. Teraz można ją też pokolorować, żeby dawała odpowiedni kolor wełny, ale to już widzieliście na innym filmie serii poradnikowej. No i jeszcze cały mechanizm trzeba redstone'em włączyć. Mam nadzieję, że na poradniku wszystko było jasno wyjaśnione. Jeżeli macie wątpliwości, śmiało piszcie w komentarzach. I widzimy, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia, trzymajcie się.